W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Jezu, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Najświętsza Rodzino, zamieszkaj między nami. Najświętsza Rodzino, wzywamy Twojej pomocy. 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 Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsza Rodzino, zamieszkaj między nami. Najświętsza Rodzino, wzywamy Twojej pomocy. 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 Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsza Rodzino, zamieszkaj między nami.
Najświętsza Rodzino, wzywamy Twojej pomocy. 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 Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsza Rodzino, zamieszkaj między nami. Najświętsza Rodzino, wzywamy Twojej pomocy. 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 Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsza Rodzino, zamieszkaj między nami. Najświętsza Rodzino, wzywamy Twojej pomocy. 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 Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.